Że w tym roku wyprawa na ryby. Pierwsza od 10 lat wyprawa na ryby. Rzeka Czarna Przemsza. Odcinek o numerze 004, czyli za mostem na trasie Katowice-Warszawa. Właściwie to już zbiornik Przeczycki jest. Słonecznie, cieplutko. Około 5-6 stopni. Ale jak na razie zero brań. Siedzę około 40 minut. Łowię na pinkę. Dwie sztuki, kolor naturalny i barwiony czerwony. Nęcę zanętą saper zimowa płoć. Tak jak mówiłem, na razie zero brań. Zobaczymy, czekamy. Może się coś ruszy.